W jednej z podwarszawskich szkół podstawowych doszło do wstrząsającego incydentu, który stanowi mroczne odzwierciedlenie zagrożeń, jakie niesie ze sobą łatwy dostęp do zaawansowanej technologii w nieodpowiedzialnych rękach. Grupa uczniów, wykorzystując jedną z popularnych aplikacji opartych na sztucznej inteligencji, wygenerowała fałszywe nagie zdjęcie swojej koleżanki z klasy. To, co mogło zacząć się jako okrutny żart, szybko eskalowało w czyn o poważnych konsekwencjach prawnych i społecznych. Sprawcy nie przestali bowiem na samym stworzeniu zmanipulowanego obrazu, upublicznili go w sieci, a za pośrednictwem platformy Instagram mieli aktywnie zachęcać innych rówieśników do dalszego wykorzystywania i rozpowszechniania wizerunku dziewczynki. Ten akt cyfrowej przemocy nie pozostał niezauważony i wywołał zdecydowaną reakcję państwowych instytucji. Sprawą zajął się prezes Urządu Ochrony Danych Osobowych, który po analizie sytuacji uznał ją na tyle poważną, że bezzwłocznie zawiadomił policję o możliwości popełnienia przestępstwa. Działanie urzędu przeniosło incydent z kategorii szkolnego wybryku do rangi poważnego dochodzenia karnego. W swoim zawiadomieniu prezes urzędu podkreślił, że ofiara jest osobą małoletnią poniżej piętnastego roku życia, a charakter fałszywego zdjęcia stwarza wysokie prawdopodobieństwo jej identyfikacji w środowisku szkolnym i poza nim. Kluczowe w stanowisku urzędu jest stwierdzenie, że dla oceny prawnej czynu nie ma żadnego znaczenia fakt, iż nie doszło do realnej sesji fotograficznej. Sama czynność wygenerowania i upublicznienia takiego materiału jest w świetle prawa druzgocącym naruszeniem prywatności i dóbr osobistych dziecka. Prezes urzędu w swoim oświadczeniu zaznaczył, że postępowanie kolegów nie tylko drastycznie naruszyło prywatność dziewczynki, ale również zagroziło jej elementarnym interesom życiowym w przyszłości, narażając ją na stygmatyzację i długotrwałą traumę. Niepokój wzbudził zwłaszcza fakt aktywnego namawiania innych do dalszego rozpowszechniania zdjęcia, co potęguje skalę wyrządzonej krzywdy. W związku z tym zawiadomienie skierowane na policję wskazuje na możliwość naruszenia kilku artykułów kodeksu karnego, z których najpoważniejszy to artykuł dwieście drugi, paragraf trzeci. Przepis ten dotyczy produkowania, utrwalania, posiadania lub rozpowszechniania treści pornograficznych z udziałem małoletniego. Traktuje on takie czyny z najwyższą surowością, przewidując karę pozbawienia wolności od dwóch do aż piętnastu lat. Oznacza to, że działanie uczniów z Mazowsza może zostać zakwalifikowane nie tylko jako naruszenie danych osobowych, ale i jako jedno z najcięższych przestępstw przeciwko wolności seksualnej i obyczajności, której ofiarą jest dziecko. Incydent ten staje się alarmującym precedensem, pokazującym, jak łatwo dostępne narzędzia A I mogą stać się bronią w aktach cyfrowej agresji. Podkreśla to pilną potrzebę edukacji na temat odpowiedzialności cyfrowej oraz konsekwencji prawnych, jakie niosą za sobą takie działania. O sprawie poinformowana została również dyrekcja szkoły, która będzie musiała zmierzyć się z konsekwencjami tego zdarzenia wewnątrz swojej społeczności. Teraz dalszy los nieletnich sprawców leży w rękach policji i prokuratury, a finał tej sprawy może stać się ważnym sygnałem dla wszystkich użytkowników internetu, że anonimowość w sieci jest iluzją, a krzywda wyrządzona za pomocą klawiatury jest tak samo realna i karalna jak ta w świecie fizycznym. Jeżeli ten materiał Ci się spodobał i chcesz być na bieżąco ze wszystkimi najnowszymi wiadomościami, pamiętaj o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Dzięki.